Ile gdzieś ma metrów boisko?
Nie wiem, no z tysiąc?
Ale tysiąc metrów miało całe boisko?
Nie no, więcej chyba trochę.
Nie wiem, bo te największe mają osiemdziesiąt pięć metrów.
Z jakiej odległości wykonuje się rzut karny?
Z jedenastu metrów.
Dobrze.
O Jezu. Pięć?
A ty?
Pójdę za szesnaście.
Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football i dzisiaj partnerem tego super odcinka jest piwo Miłosław, warzone przez Browar Fortuna w Miłosławiu. I właśnie podczas tego odcinka będziemy prezentować produkt Miłosław bezalkoholowe I P A oraz produkt Miłosław bezalkoholowy Witbier. Jesteśmy jakoś nietypowo, bo w dziwnym miejscu, to może przenieśmy się z tym stolikiem na boisko. Lecimy. I my już jesteśmy sobie na boisku, czyli w miejscu, które najbardziej lubię. Dzisiaj wybraliśmy właśnie bezalkoholowe piwo od Miłosława. Będziemy właśnie pytać ludzi, co wiedzą o piłce nożnej. Będzie bardzo śmiesznie, ponieważ wiem, że ludzie nie mają zbyt dużej wiedzy, więc na pewno będą śmieszne odpowiedzi. Pierwsze pytanie, ile metrów może mieć boisko?
dziewięćdziesiąt. Długości.
Kuba, nie bądźmy tacy wymagający, to jest trudne pytanie.
Nie, ale dobra.
osiemdziesiąt? Więcej?
Nie, no to blisko, bardzo blisko, no.
czterdzieści dwa.
No nie, no więcej trochę.
Ile?
No jak rzut karny jest, patrz, Rzut karny jest z, tego, z tej odległości.
jedenaście? No.
Więc ciężko jakby boisko miało czterdzieści metrów.
Dobra.
O kurczę, już takie podchwytliwe.
jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt.
No blisko, blisko.
Ale, ale zabrał pamięć.
Metrów boisko.
Nie wiem, no z tysiąc, no na, nie no, nie wiem.
Dobra, powiedziałeś, że tysiąc, to zaakceptujmy tą odpowiedź.
Ale tysiąc metrów miało całe boisko?
Nie no, więcej chyba trochę. Nie wiem, nie.
Nie ma ustalonej. Minimum chyba ma, nie wiem, bo te największe mają osiemdziesiąt pięć metrów.
No to tak gdzieś w tych okolicach, no trochę więcej. Tak dziewięćdziesiąt pięć.
Tak ciekawostka,
Ale nie wszystkie.
Tak, nie wszystkie, tak.
są, są, Grają też na mniejszych.
No.
Tak.
Chyba, zaraz, chyba jest norma, jeśli chodzi o olimpiadę, bo tam olimpijska powinna mieć chyba określone parametry.
O to pan wie lepiej niż ja.
A to musi zgadnąć.
Strzelaj,
Dobra, zgadujemy, no to zakładam jakieś sto metrów długości i pięćdziesiąt metrów szerokości.
Dobra.
Nie wiem, ja, ja
Musi zgadnąć już tutaj prawie. A z jakiej odległości i gdzie wykonuje się rzut karny? Jakbyś zaznaczyła ten element.
Z jakiego miejsca, no?
Obstałem, że gdzieś tu.
No, a ile to może być metrów? Od bramki?
O Jezu. Pięć?
I z jakiej odległości wykonuje się rzut karny?
Z jedenastu metrów.
jedenaście metrów, tak.
Z piętnastu gdzieś? Nie wiem. Nie mam pojęcia.
jedenaście metrów.
Dobra.
dwanaście metrów moim zdaniem. szesnaście, dwanaście, coś takiego.
Według ciebie ile?
dziesięć.
A ty?
Pójdę za szesnaście.
Z jedenastu metrów.
Dobrze. Dobra, także tu jest dla ciebie browar Miłosław, bezalkoholowe I P A.
O, dzięki.
tutaj Witbier oraz I P A, ale w puszce. Następne pytanie, to musisz rozpoznać dwóch piłkarzy ze zdjęcia.
Mhm.
To jest pierwsze zdjęcie.
Wojciech Szczęsny.
No, to jest proste, to jest akurat proste. I drugie zdjęcie, zobaczcie.
Oraz Kamil Jóźwiak.
Dokładnie tak.
Kto to jest?
Ja go znam. Um...
Mogę podpo podpowiem, że jest to bramkarz reprezentacji Polski.
To jest Szczęsny?
no.
Tak, zgadza się.
Teraz trochę trudniejsze, kto to jest?
Nie mam pojęcia.
Dobra, to zostawiamy bez odpowiedzi.
Co to za dżentelmen na zdjęciu?
No, szef Jóźwiak, no a kto?
Tak jest.
To już będzie chyba formalność, drugi, drugi, drugi. Kto to jest?
No, nasz bramkarz reprezentacji Polski Wojtek.
Co to, co to za gracz? Wiesz może?
To jest ten Jóźwiak chyba?
Bardzo dobrze. Teraz tego, tego jestem pewny, że będziesz wiedziała to później. Co to jest za piłkarz? Do góry nogami. Świetnie. Kto to jest?
E, Wojciech Szczęsny.
To?
Ale kawaler.
E, Kamil Jóźwiak.
Nie, no to jest jakiś specjalista.
No to zadamy inne pytanie. Kto ma większe szanse na zwycięstwo w Mistrzostwach Europy? Musisz wybrać jedną drużynę. Francja czy Brazylia?
Francja. Wydaje mi się, że Francja.
Myślisz, że Brazylia nie ma szans?
Myślę, że bardziej e, sprawnościowo Francja.
Ale według was kto ma większe szanse na wygranie tego Euro? Francja czy Brazylia?
Belgia.
Belgia?
Belgia.
Francja, zdecydowanie Francja.
Zrozumieli, zrozumieli ten podpis.
Dobra, to czekaj. Która drużyna ma większe szanse na wygranie Euro? Brazylia czy Francja?
Francja.
Która drużyna według was ma większe szanse na wygranie Euro? Brazylia czy Francja?
Um, Brazylia.
Brazylia na sto procent. Tak, Brazylia sto procent.
Ja stawiam na Argentynę bardziej.
Tak? Dobra.
Tak.
Nie.
Brazylia nie gra na Euro.
No tak. Czyli bardziej Francja. Dobra. Gdzie odbywają się teraz Mistrzostwa Europy?
No w całej Europie. Są rozsiane po stadionach.
No nie, to tak.
Bardzo dobre pytanie.
Takie podchwytliwe.
Mm, dobra.
<laughs> Nie, nie wiem.
Jakie państwo, może miasto, może coś wiesz?
Nie, ja nie oglądam <laughs> takich.
No, w wielu miejscach.
No tak, to prawda. Pierwszy raz coś takiego, zawsze było inaczej. Dobra.
W Hiszpanii było chyba jakiś mecz.
Ale ty gdzie myślisz?
Ale nie, ja wiem.
Ja, ja nie, wiem, słyszałam gdzieś, że o, coś o Petersburgu.
Ale nie, no...
Ale dziewczyny wiedzą, o co chodzi, że w wielu miastach.
No tak, bo zawsze było tak, że w jednym kraju, a teraz jest wiele, no to tak, to jest prawda. No.
Kurde, tych krajów jest kilka.
No dobra, to chodziło ogólnie o to, że niektórzy ludzie, wiesz, myślą, że to tylko w jednym kraju jest, a pierwszy raz jest w innych krajach.
No.
Także pytać cię nie będę, ale możesz powiedzieć, gdzie?
Rosja na pewno.
No.
Mm. Nie wiem, Hiszpania chyba, czy gdzie? Nie.
No tak, Hiszpania też, no. Strzelę jeszcze jakiś kraj, no.
Trochę tego jest. Jeszcze, jeszcze coś było. Yy... Nie wiem, stary.
No wiele, na przykład Włochy.
Gdzie jest słupek, a gdzie jest poprzeczka? Bramki.
Słupek, poprzeczka.
Dobra, super.
A to co to jest to miejsce tutaj między tym a tym?
Na S.
Um, nie wiem.
Spojenia, to jest już
Spojenie.
Spojenie, dobra.
takie ciężkie. A jeszcze dobra, jedno pytanie. Do czego służy to, ta kropka i to koło?
No od tego się zaczyna mecz, w sensie w tym miejscu.
Dobra, niech będzie.
Dobrze sobie poradziłem, mówię, że nie umie, nie zna się kamerzysty.
Dobra, i jeszcze teraz, bo partnerem odcinka jest e, bezalkoholowe Miłosław, także to dla ciebie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobra.
Rywalizacja piłkarzy na Euro, Messi czy Ronaldo? Który będzie lepiej grał?
To wie pan, to, to zależy, no.
Ronaldo.
Zależy od e, poczucia, nie wiem, dziennego czy coś, ale no Ronaldo powiedziałbym, no bo no, postać jest
Okej.
Dobra, a teraz tak. Do czego służy to miejsce tutaj z boku boiska?
Rzut karny. Nie, nie, poczekaj.
Tutaj rzut karny?
Nie, karny może sobie.
drożny, no.
Znaczy nie karny, tylko
To z ro rożny tam się wystrzela i tam później do bramki mają strzelić dalej, no to rożny.
Kurde, spadło na mnie. A ta kropka do czego służy na środku boiska?
Do ustawiania piłki tam zawsze.
zaczyna się tutaj.
Dobra, to już wszystko.
No.
To dla ciebie, bezalkoholowe.
O, dziękuję bardzo, dziękuję.
Dzięki bardzo, trzymaj się.
Dobra, to dzięki, cześć. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Odpowiedzi ludzi były naprawdę bardzo fajne. No i dalej oglądamy mecze Euro, ponieważ cały czas trwają. Kibicujemy. Oczywiście właśnie piwo Miłosław bezalkoholowe jest bardzo dobre właśnie na takie ciepłe dni, bo dzisiaj było tak ciepło. I właśnie coś takiego jest dobrym orzeźwieniem, żeby sobie właśnie zakupić. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!